Cześć, witajcie na kanale GiT, ja jestem Burzyk.
A ja Doman, siemanko.
Zapraszamy Was na kolejny test kolejnego modelu słuchawek TONE Free od LG. Tym razem będą to FP8 w białym kolorze. Z generacji na generację słuchawki z serii TONE Free, a raczej ich pudełka stają się coraz smuklejsze. Na szczęście nie kosztem zawartości zestawu. W pudełku FP8 mamy pokrowiec, czyli etui ładujące ze słuchawkami, wymienne wkładki silikonowe oraz instrukcję obsługi plus kabelek USB typu C do ładowania. Zacznijmy od najnudniejszej części, czyli specyfikacji technicznej FP8. Mamy tutaj...
A ja lubię.
<laughs> No dobrze, to specjalnie dla Ciebie się przyłożę do tej specyfikacji technicznej. Zaczniemy sobie od wymiarów. Mamy 21 mm na 28 mm na 23 mm. Tak mniej więcej wyliczone, jeśli chodzi o słuchawki. 5,5-5 gramów mniej więcej jedna słuchaweczka waży. Dwie oczywiście 10, a razem z etui do 50 gramów cały zestaw dochodzi. Mimo wszystko bardzo leciutki. Jeśli chodzi o przetwornik, to jego średnica jest 8 mm akurat w FP8. Baterię tutaj mamy na poziomie 68 mAh w słuchaweczce, plus w etui do 390 mAh, co starczy według producenta na 10 godzin odtwarzania muzyki na jednym ładowaniu samej słuchawki, no ale no nie oszukujmy się, około 6-7 maksymalnie godzin na cichym słuchaniu, to najlepiej bez ANC. To jest maks. Oczywiście doładować możemy sobie kilkukrotnie, dzięki czemu tam do 20 godzin nawet z jednego pełnego zestawu możemy sobie muzyki słuchać. Jeśli chodzi o ładowanie etui, to jest ono możliwe za pomocą właśnie portu USB typu C oraz bezprzewodowa technologia Qi.
No to szanuję.
Także możemy sobie położyć na przykład na naszym biureczku, będzie się ładowało, a jednocześnie, zgodnie z informacją producenta, tylko podczas ładowania na prądzie działa technologia oczyszczania bakterii UV. Podczas samego ładowania z etui niestety robi się podświetlenie, wygląda, jakby fajnie się już czyściło, ale nie jest ponoć wtedy antybakteryjnie nie działa, tylko podczas ładowania.
To ważna informacja jest.
Trochę to minus, bo no, rzadko kiedy jednak jest gdzieś pod kablem czy na stacji ładującej. Z reguły po prostu mamy je w etui, a wtedy się nie odkażają. No ale z tym odkażaniem i tak tego nie sprawdziliśmy. 99% bakterii według LG jest w stanie ta technologia, ta jedna bakteria musi zostać.
To jedna bakteria.
Na wszelki wypadek, jakby komuś zapalenie ucha weszło, to LG powie, mówiliśmy, że jedna bakteria może zostać, 1%.
Widziałeś te memy z Marcinem Najmanem zawsze, jak po tym, jak czekał na Stanowskiego przy stadionie, to było, że tam Domestos zabija 99,9, bakterii, ta jedna bakteria, nie?
Najman?
Najman stoi przy stadionie.
No to właśnie.
Każda słuchaweczka ma trzy mikrofony, one współpracują wewnętrznie, zewnętrznie i do trybu ANC oczywiście. No, do ANC sobie zaraz jeszcze wrócimy, natomiast same rozmowy działają bardzo poprawnie. Bluetooth w wersji 5.2, to myślę, że jest ważna informacja. No i odporność, jeśli chodzi na zachlapania i wodę, to mamy IPX4, czyli standard no taki minimalny do chodzenia sobie na przykład na dworze, czy ćwiczenia i lekkiego potu. Na deszczyk jeszcze minimalny, ale trzeba już będzie uważać. Mamy do tego oczywiście aplikację sterującą LG TONE Free, zaraz sobie do niej przejdziemy. Skoro specyfikację za sobą mamy już, to dlaczego mamy te trzy pudełeczka? No dlatego, że jesteśmy, no nie ekspertami oczywiście, ale mieliśmy do czynienia z naprawdę wieloma modelami tych TONE Free. Ja miałem, ty miałeś i zaraz sobie Ja też mam i zaraz sobie porównamy, czy jest duża różnica między poszczególnymi modelami.
Ja mam do dzisiaj, nawet korzystam cały czas.
Na razie przechodzimy do FP8, która ma akurat w moim przypadku wieczko również białe, tak jak FN4. Ty miałeś w wersji czarnej, więc fajnie będzie można sobie już porównać.
No i to samo, nie?
Niemal identyczne, raczej matowe niż połyskujące. Nie najgorzej znosi upływ czasu, co możemy sobie potwierdzić na naszych poprzednich słuchawkach, ale delikatne ryski tam potrafi gdzieniegdzie zebrać, więc minimalnej ostrożności
Tak, ale ja tylko dodam, przepraszam, że ci się wetnę w kwestii tej czarnej wersji kolorystycznej, że ja do plecaka wrzucam tak często, gdzieś w kieszeni mam klucze razem i naprawdę ta jakość tego tworzywa jest na bardzo wysokim poziomie, więc podejrzewam, że i tutaj będzie to samo, bo jest identyko, jak się patrzy.
to prawda. Tak, no wiadomo, że jakieś klucze czy coś to mogą zostawić ryskę, no ale to na wszystkim i wszędzie. Natomiast wizualnie bardzo zawsze lubiłem te etui, one już po otwarciu ukazuje się logo Meridian, czyli tego producenta muzycznego, który tutaj wspiera swoją technologią dźwięku. No i akurat białe mi się osobiście bardziej podoba, bo jest z elementem szarym w środku, a ten element szary mi najbardziej właśnie z całego zestawu pasuje.
No tak, to jest takie jednolite, takie jest.
U Ciebie jest wszystko jednolite, dokładnie. Odrobina podświetlenia po otwarciu, niebieskie światełko bardzo fajnie dodaje takiego efektu. Mamy na froncie od razu dwie diody, jedna jest stanem baterii, druga jest właśnie uruchomieniem technologii UV Nano, czyli te ultrafioletowe czyszczenie. W środku oczywiście namagnesowane, nie da się jakoś źle tych słuchawek włożyć, pod warunkiem, że wiemy, która jest lewa, która jest prawa, no to fajnie będzie wygodnie to wszystko wskakiwało. I jest w środku naprawdę bezpieczne, nie wypada, to też jest ważne. Bardzo fajnie, płynnie działa, widać, że tak jak mówisz, są po pierwsze dobre materiały, po drugie dobrze to wszystko spasowane, pod tym względem nie da się nic zarzucić. Z tyłu gniazdo USB-C na ładowanie przewodowe, no i tak jak wspomnieliśmy, dół z możliwością ładowania bezprzewodowego przez technologię Qi. Same słuchawki zmieniły się dość wyraźnie, bo o ile FN4 i FN7 twoje były bardzo zbliżone, one naprawdę niewiele się różniły, o tyle FP8 są po pierwsze dużo krótszy, mają ten młoteczek, dużo krótszą część, która wystaje zza ucha na dół.
O, to jest naprawdę różnica.
Przez co wydawać by się mogło, że będzie mniejszy akumulator, ale nie do końca tak jest, bo po prostu korpus urósł. Mamy tutaj trochę większy i w innym kształcie korpus. Tak się przynajmniej wydaje wizualnie, że jest większy i tak mi się wydaje, że faktycznie będzie.
Jest, tak.
Większość słuchawki jest wykonana znowu z matowego tworzywa,
Tu bardziej błyszczało w FN7.
a przynajmniej w czarnych. Nie wiadomo, jak byłoby w białych, ale czarne mocno błyszczały, to prawda. W FP8 błyszczące, a raczej takie połyskliwe jest tylko element dotykowy, czyli ta część zewnętrzna patyczka wystającego z ucha, tak sobie to po prostu powiedzmy.
Mhm.
Mamy na nim, tak jak wspomnieliśmy, możliwość sterowania dotykowego, to sobie opowiemy przy aplikacji. No i wkładki, które domyślnie w wersji M u mnie były założone i po prostu nie dało się dla mnie korzystać z tych słuchawek na M-kach. W ogóle jakość dźwięku jakoś była dziwna.
A teraz jakie są?
Teraz są L-ki, czyli największe i od razu automatycznie wzrosły niskie tony i tak jest.
Lepiej pewnie się do ucha dopasowują.
Lepiej odcinają automatycznie też. Pasywna redukcja szumu tutaj będzie działała naprawdę dobrze. Wewnątrz mamy jeszcze, tak jak wspomniałem, mikrofony, oznaczenie lewa, prawa, no i eliptyczne przetworniki. Ale jak widać, wkładki są okrągłe i mimo to bez problemu da się je założyć.
To jest taki silikon, który się dostosowuje kształtem.
Nałoży się dość łatwo, dokładnie tak. No także wygląda to dobrze. Akurat ten styl słuchawek zawsze mi się podobał, zaczerpnięty powiedzmy sobie z tych Apple'owych słuchawek dawno, dawno gdzieś tam temu i on do tej pory wciąż wygląda po prostu dobrze.
No ładne są, takie schludne.
Bardzo ładne, nie? To są jedne z moich ulubionych słuchawek TWS-ów.
Ale na przykład niedawno testowane przez nas TWS od Ankera, to przetworniki miały 11 mm. No ale teraz sobie, ale przypominamy sobie, jak one były wielkie.
Ale to było w ogóle duże słuchawki.
Bo zobacz, to jest fajne w tonach, że tak jak ja mam te sobie FN7, ja wkładam do ucha, mogę założyć czapkę spokojnie.
Tak. I poza patyczkiem nic tam nie wystaje.
Patyczek mi gdzieś tu wystaje, on jest delikatnie, delikatnie tylko wystaje. Nie wiem, kaptur, czapka, nawet mogę sobie głowę położyć i jakoś tam da radę, nie?
Tak, na poduszce i nic się nie stanie, no.
Jak jest miękka poduszka. A tutaj już niestety w tych Ankerach, mówię, no ciężko było. No ale skupiamy się na LG.
Oczywiście panel sterujący dotykowy słuchawek działa w miarę dobrze, jest nieco nadwrażliwy, czasami załapie nie tak jakbyśmy chcieli, za szybko, za mocno, czy po prostu niechcący, ale spokojnie możemy sobie bardzo dużo rzeczy tutaj skonfigurować w aplikacji TONE Free. Ona automatycznie rozpoznaje każdy model tych słuchawek, bez problemu, fajnie to działa, więc sobie od razu ją omówimy. Może ja założę, żeby to jakoś wyglądało trochę inaczej. No i tak jak wspomniałem, przy przynajmniej pasujących do moich uszu idealnie dużych wkładkach,
Ale ja też testowałem przez chwilę i te większe faktycznie były wygodne. Znaczy pasowały mi po prostu te L-ki, więc podejrzewam, że M-ki byłyby za małe.
no, dla mnie M-ki były za małe i po pierwsze słuchawki leciutko się wysuwały, po drugie naprawdę nie odcinały tak dobrze od otoczenia, po trzecie jakość dźwięku na tym cierpiała.
Też mam wielki łeb.
W każdym razie na dużych wkładkach już ta pasywna redukcja szumu jest naprawdę dość duża, bo po prostu jesteśmy dobrze odcięci od otoczenia. Nawet kiedy mówię, to już mam wrażenie, jakbym mówił i słyszał się z mikrofonów jakichś ANC.
Ale masz już redukcję uruchomioną też, nie?
Mam uruchomioną oczywiście, ale to o, teraz jest na wyłączonym i już mój głos jest nieco inny oczywiście, ale no to jest dziwne, ale to do tego sobie zaraz jeszcze dojdziemy. Najpierw.
Wiesz co, to ja ci jeszcze, jak jesteśmy ogólnie przy tej redukcji szumu, ja nie wiem, czy tego nie mówiłem w słuchawkach LG, Że mam wrażenie, że ta redukcja jeszcze mocniej się aktywuje, jak nawet troszkę zaczyna grać jakiś utwór, przynajmniej w FN7. Nie wiem, jak jest w FP8, ale mam wrażenie, że ona wtedy tak cichutko leci, to gdzieś jeszcze te algorytmy trochę zaczynają wyłapywać i bardziej podbijać tą redukcję.
Bardzo możliwe i też wyłapują. To też będzie lekko zmieniało, że tak powiem, mój odsłuch i wrażenia z muzyki delikatnie się zmieniają, ale do tego sobie jeszcze dojdziemy. To, co lubię w tych słuchawkach, to zawsze była opcja trzecia, czyli dźwięk otoczenia. To jest na przykład do jazdy na rowerze dobre, bo mimo iż teoretycznie jesteśmy odcięci, z drugiej jednak strony mamy z mikrofonów zbierane to, co dzieje się w otoczeniu, ale wiatr troszeczkę dokucza,
Ale wiatr wtedy, wiatr. W każdych słuchawkach ANC, nie było jeszcze słuchawek ANC, nausznych, dousznych, żeby to na przyjeździe jakieś na rowerze, ja na hulajnodze jak jeździłem w lato, to zawsze mi to przeszkadzało, właśnie w tych FN7.
żeby to się udało wyciąć. Dokładnie. No i jak sami widzicie, tutaj ładnie wszystko zobrazowane. Możemy sobie nawet włączyć jeszcze tryb rozmowy, który będzie poprawiał teoretycznie jakość głosu. Teraz się czuję, jakbym w ogóle był w radiu i miał radiowy głos, co jest bardzo, bardzo dużą nieprawdą. Tak jak wspomnieliśmy, przy tworzeniu tych słuchawek współpracował z LG, tak jak poprzednich zresztą Meridian.
No bo Meridian to już od wielu, wielu lat z LG współpracuje.
Dokładnie i tak jak w FN4 mieliśmy tylko chyba 2 czy 3 tryby podstawowe, tutaj mamy ich trochę więcej. Domyślny ten meridianowy, który był ustawiony u mnie, to akurat był Immersive i Bass Boost, nie wiem, jakoś tak raz się włączyło na tych, raz na tych. I oba te tryby dla mnie są słabe, ja ich nie lubię. Dla mnie te słuchawki grają najlepiej na trybie naturalnym, no ale do tego jeszcze sobie dojdziemy. Poza tymi trybami możemy oczywiście skonfigurować sobie na dwóch slotach własny korektor graficzny i zapisać go sobie po prostu, żeby był już tutaj na stałe. Minusem tego jest to, że jakby nie da się automatycznie przypisać do danego trybu, czy ma być od razu automatycznie z nim włączone ANC, czy nie. Po prostu za każdym razem ANC to jest osobna opcja, więc musimy sobie ją po prostu konfigurować. Aktualizacja oprogramowania, no i to, co akurat jest bardzo fajne, taka skrócona instrukcja obsługi, co i jak działa, wraz z możliwością skonfigurowania kolejnych przycisków. Jak widzicie, mamy tutaj oznaczenie kolorami, jeśli chodzi o stan baterii. Opcja automatycznego pauzowania i wyłączania muzyki po wyjęciu i schowanie słuchawki działa bardzo dobrze. Blokadę panelu dotykowego, gdyby kogoś denerwowało, chciałby tylko sterować z aplikacji, nie ma takiego problemu. No i tak jak wspomniałem, ustawienia, co którymi przyciskami, a raczej iloma naciśnięciami da się tutaj po prostu aktywować. Powiadomienia bez problemu. No i jeszcze jest taki króciutki tryb LG TONE Free Lab, w którym są takie testowe ustawienia, tryb gier w tym wypadku i tryb szeptu. No ja w tych słuchawkach za dużo nie gram, aczkolwiek opóźnienie w zasadzie nie występuje, więc myślę, że bez najmniejszego problemu da się grać nawet na takim domyślnym ustawieniu, a jeśli komuś jeszcze to przeszkadza, możemy jeszcze to opóźnienie delikatnie zmniejszyć.
Czyli apka cały czas rozwijana przez LG, z tego co widzę, bo jak testowałem, chyba to jeszcze tego trybu nie było.
Dokładnie. Nie było. Może to też zależy od modelu słuchawek, ale pewnie aplikacja sama też jest.
Już ściągam, zaraz zobaczymy.
W ogóle ta aplikacja, bardzo ją lubię. I ostatni tryb to jest tryb szeptu, który po wyjęciu prawej słuchawki, tak jakby i przyłożeniu sobie jej do ust, tworzy z niej mikrofonik i wtedy możemy sobie naprawdę cicho mówić i wszyscy będą dobrze słyszeli, żeby gdzieś w komunikacji Tak, dokładnie. Obok mnie siedzi jakiś podejrzany typ. No i to będzie bardzo fajnie, dobrze wyłapywało. Także aplikacja jak zawsze jest w porządku. Poza tym możliwość znalezienia słuchawek, jeśli gdzieś akurat sobie je zostawimy, odtwarzają się po prostu wtedy z nich dźwięki na tyle głośno, że w miarę da się je usłyszeć. Nie radzę robić tego mając je w uchu, bo wtedy po prostu uszko zaboli. Także TONE Free znowu na plus. Bardzo lubię tę aplikację, jest to aplikacja, której nigdy nie kasuję, mimo już nawet słuchawek no, między jednymi a drugimi miałem dużo przerwy i nie za bardzo korzystałem z FN4, to została ze mną, bo po prostu jest przyjemna. No i od razu może przejdźmy sobie płynnie do tego, jak słuchawki grają, bo nie oszukujmy się, to będzie w nich najważniejsze. No mnie już od samego początku od FN4 bardzo podobała się specyfika dźwięku serii TONE Free. Ty również byłeś bardzo zadowolony w FN7. No i trzeba przyznać, że może nie tyle poprawiono coś więcej, bo ja nie zauważam większej różnicy między FN7, a między FP8 to praktycznie żadnej różnicy nie udało mi się wychwycić. To jest kwestia ustawienia trybu korektora. No FN4 być może są odrobinkę mniej szczegółowe w wysokich pasmach, ale to naprawdę jest wartość pomijalna. Ogólnie słuchawki mają znowu bardzo fajny, sprężysty bas. To jest cecha charakterystyczna tego sprzętu. FP8 tutaj nie są inne. Mamy ciepły bas, on potrafi wyjść naprzód, szczególnie jeśli sobie w korektorze to ustawimy i jest to basik przyjemny. Tego nie da się absolutnie wykluczyć. Ale jeśli ktoś nie lubi za bardzo ciepłego basu, możemy spokojnie korektorem graficznym sobie troszeczkę go zdjąć niżej i wtedy wysokie, średnie pasma wciąż dają radę i specyfika staje się chłodniejsza, a mimo to słuchawki w dalszym ciągu brzmią dobrze. Po prostu dźwięk w każdym utworze muzycznym, w jakim odtwarzałem, mi się podobał, ale dopiero po założeniu dużych wkładek. Przy M-kach, tak jak mówię, gdzieś tam nie do końca do kanału mi trafiały te słuchawki i już mówię, kurczę, coś jest bardzo nie tak, coś mi się tu nie podoba. Po założeniu już elek naprawdę wszystko wróciło do normy i nie ma co ukrywać, słuchanie ich to jest dla mnie duża przyjemność.
Tak dziwne, nie?
Z zastrzeżeniem, że nie na tyle duża, a nie na tyle dużo lepsza niż w FN4, że byłbym w stanie chętnie do nich dopłacić przy obecnej cenie, ale do ceny sobie jeszcze dojdziemy. W filmach również bardzo w porządku, nie ma opóźnienia między dźwiękiem a obrazem, przynajmniej w połączeniu z iPhone'em czy z MacBookiem, jak testowałem, nie było żadnego problemu. Jeśli chodzi o jakieś wydarzenia sportowe, no to po prostu jest w porządku. Tutaj Meridian też chwali się, że jest właśnie ten jeden z domyślnych trybów, nazwijmy to bardziej przestrzenny. No i on faktycznie tworzy takie trochę echo, trochę pogłos, ale sztuczne i to nie jest tak, i to nie jest absolutnie moja jakaś ulubiona specyfika, no ja raczej jeśli chodzi akurat o te kwestie, to tutaj wolę tryb naturalny.
Takie sztuczne trochę, sztuczna przestrzenność.
Same w sobie na naturalu też są dość przestrzenne i dość fajnie wypozycjonowane, że po prostu przyjemnie się wszystkiego słucha. Aha, no i jeszcze na koniec ważna rzecz, czyli to, jak zmienia dźwięk ANC. Moim zdaniem troszeczkę ten dźwięk zmienia, bo poza tym, że delikatnie te szumy wycina z tła, aczkolwiek spodziewałem się dużo więcej. No to mam wrażenie, że troszeczkę jakby jeszcze cieplejsze się stałem, trochę więcej basu się pojawia, może po prostu dlatego, że bas ma łatwiej zagłuszyć resztę pasm.
To prawda, pojawia się więcej basu.
Tak samo było u Ciebie pewnie.
W mniejszym stopniu. Ogólnie tutaj w mniejszym stopniu, w FN7 mam wrażenie, w mniejszym stopniu się te wysokie, niskie tony wybijają, nawet jak jest właśnie ANC uruchomione.
Mhm.
I jak miałem zestawienie 1 do 1, to znaczy nie udało mi się 1 do 1, bo musiałbym w tych samych warunkach testować, ale jak tak nawet tutaj u nas, to chyba troszkę cały czas jeszcze lepsze FN7 mają to ANC. Takie mam wrażenie, że delikatnie lepiej odcinają od otoczenia.
Bardzo możliwe.
Trzeba by pewnie porównać tam wtedy redukcję tych decybeli, ile jedne i drugie redukują.
Ale też LG nie za bardzo chwali się takimi rzeczami.
No właśnie, no właśnie, no właśnie.
Nie w każdym modelu takie rzeczy prezentują.
I powiem Ci, że chociaż charakterystyka jest podobna, to jednak cały czas FN7 mi się troszkę bardziej podobają dźwiękowo.
I przyznam szczerze, że nie jestem zaskoczony, bo po pierwsze, tak jak wspomniałeś, wydaje mi się, że ANC działało lepiej u Ciebie. Po drugie, no jednak są droższe, po prostu. W tym momencie na stronie LG, czyli na stronie producenta mamy tam cenę 799 zł. Oczywiście można sobie znaleźć gdzieś odrobinkę drożej, ale to jest bardzo dużo. No i uważam, że jakość dźwięku, jeśli w ogóle jest jakakolwiek na plus, to absolutnie nie jest warta dopłacania w porównaniu do FN7, a nawet nie jest warta dopłacania w porównaniu do FN4, które wciąż moim zdaniem bronią się rewelacyjnie, a kosztują naprawdę dużo mniej, bo tam około 250-300 zł.
Bardzo dużo. No właśnie, a FN7 regularna cena to jest w okolicach 600, ale gdzieś nawet już jak testowaliśmy, one się też na promocjach pojawiały za 350 zł, 400.
Tylko że nie miały ANC. 400, około 400 zł. No właśnie, to uważam.
To jest świetna cena w ogóle za te słuchawki LG FN7 oczywiście, jakby te kosztowały w okolicach 500, no to jest znośnie.
Mhm.
I to jest w ogóle, słuchaj, to jest taki niebezpieczny trend, że słuchawki dokanałowe zbliżają się ceną do tych lepszych słuchawek nausznych.
Akceptowalne. No, to prawda.
Gdzie to już kiedyś w okolicach tysiaka kosztowały dobre słuchawki z ANC, właśnie takie nauszne.
Koło tysiaka wszystko.
No wiadomo, tam Bose, no to 1200, 1500, Plantronicsy czy tam Sony, ale no 800 za słuchawki dokanałowe, no to już jest naprawdę dużo.
Mhm. Mhm. Tak, i właśnie, żeby jeszcze w tych 800 zł udało się naprawdę dobrze to ANC skonstruować na tyle, że ja będąc na siłowni, gdzie gra sobie muzyka, wcale nie za głośno na naszej siłowni gra muzyka, to mimo wszystko słuchawki FP8 nie udało im się całkowicie wyciąć tej muzyki. Też nie są oczywiście jakoś wybitnie głośne i ja nie słucham maksymalnej głośności, ale to nie o to chodzi. No wiadomo, że jak włożysz sobie do ucha coś i włączysz maksymalną głośność, no to bez ANC nawet niewiele innego usłyszysz.
A, no.
Tylko żeby na tych w miarę normalnych, nieszkodliwych dla ucha głośnościach też pozostawał cały szum wycięty. No oczywiście część szumu wycinają, ale nie na tyle dużo, ile bym oczekiwał po słuchawkach za 800 zł.
Ja wezmę je też po weekendzie i muszę sprawdzić w tym samym otoczeniu, bo ja w innym trochę testowałem pociąg, samolot i to, a tutaj w tym otoczeniu siłownianym też zobaczę, czy faktycznie będę sądził, że FN7 nadal są lepsze.
Takie moje spostrzeżenie. Na siłownię. Oczywiście.
Także no, trochę na pewno płacimy za antybakteryjność etui, czyli usuwanie, no, którego niestety w żaden sposób nie jesteśmy w stanie zweryfikować. No, ładowanie Qi było, to jest akurat bardzo spoko. Czas pracy na baterii też jest akceptowalny, myślę, że bez problemu.
Trochę lepszy jest niż w FN7.
Tak, stylistyka bardzo fajna, mi się podoba. Jeśli chodzi o wygodę użytkowania, to naprawdę leżą w uchu tak dobrze, że jestem o nie całkowicie spokojny.
To jest coś jeszcze się wetnę szybko. Podoba mi się to, że są te młoteczki troszkę mniejsze, bo to wygodniejsze faktycznie jest podczas codziennego użytkowania i powiem Ci, że szanuję też LG już od tej generacji starszej, że mimo, że nie mają takich gąbeczek wypychających, takich gumeczek, to i tak się dobrze w uchu trzymają.
Krótsze. Mhm. Tak jest. To i tak się dobrze trzymają.
To jest fajne, no.
Tak, to jest kwestia właśnie tej konstrukcji po prostu.
A to jest... Tak, tak.
Ja też tak uważam, że jeśli chodzi o wygodę użytkowania, to absolutnie podczas żadnego ćwiczenia na siłowni mi się nie zdarzyło, żeby chociaż odrobinę się wysunęły z ucha. No nie wiem, jak ktoś hardkorowo biega, może jakimś bardzo szybkim, tak, w jakimś czy crossfity, czy jakieś biegi przełajowe, no to może faktycznie wtedy lepiej.
Crossfit. <laughs> No wtedy już muszą być te takie, co się za ucho zapinają.
Ale tak, no tak, o właśnie. Ale ja naprawdę nie czuję tu żadnego luzu, żadnego ruchu. No polecam zawsze jednak odrobinkę większe, w razie czego wkładki silikonowe. Także LG FP8 to są dobre słuchawki z przeciętnym ANC, no ale działającym w miarę. No ale niestety drogie. Jeśli będą na promocji, możecie się zainteresować. Jeśli nie, albo nie zależy Wam na ANC, w dalszym ciągu polecam FN4, FN7 również, bo już są w dużo lepszych cenach. No a tutaj co? Płacimy za nowość na razie. Z Wami dzisiaj Burzyk.
I Doman. I dużo LG TONE Free. <laughs>
Tak. Dobra seria, naprawdę. Także tak.
Także tego, nara kolego.
Do zobaczenia.